Proszę Państwa, w dalszym ciągu prosimy o pomoc. Pomoc moralną i pomoc, jeśli chodzi o zasięgi, o rozprzestrzenianie tego, co robimy. Albo to jest nieważne i niepotrzebne, wtedy się z tym oczywiście pogodzimy. Jeśli Państwo chcą, żeby ten kanał istniał, żeby te nagrania się pojawiały, to wobec sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy, absurdalnej, że za byle co jesteśmy zawieszani, niektóre programy są całkiem ściągane, wyrzucane, nie można tego pokazać, bo jest to coś, co komuś nie pasuje, to prosimy o lajkowanie, prosimy o rozprzestrzenianie, pokazywanie bliskim, znajomym, dalszym znajomym, że coś takiego istnieje, że ten kanał można wesprzeć, można subskrybować, można pokazywać innym. Na tle tego, co się u nas ukazuje, o niektórych sprawach przynajmniej podyskutować w gronie rodzinnym, przyjacielskim, gronie znajomych. Doprowadzić do tego, żebyśmy zaczęli się przed tym zalewem złości, nienawiści bronić, bo oni nam narzucają nienawiść, zarzucają nam nienawiść, że to my, ale to jest nienawiść wobec nas. Jeśli jest wolne słowo, jeśli jest idea, że istnieje równość wobec różnych poglądów, ja mogę mieć określone poglądy na taki temat, ale inne na inny, z kimś się zgadzać albo z kimś nie zgadzać. Żeby to wszystko wyszło na jaw, żeby o tym mówić, musimy o tym rozmawiać. Musimy mieć taką możliwość. Ale jak rozmawiać, jeśli nie można dotrzeć do bardzo wielu ludzi, bo nawet ci, którzy subskrybują, nie są zawiadamiani, nie są informowani. Więc tam pomóżcie. Stańcie na wysokości zadania, to nic nie kosztuje. Nie wymaga także szczególnej uwagi i dużo czasu, ale co jakiś czas tu polubić, tam skomentować i patrzeć, co się dzieje. To będzie dla nas bardzo wielka, nieoceniona pomoc. I z góry dziękujemy tym ludziom dobrej woli, którzy tego chcą, którzy są z nami, nawet się nie zgadzając.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook kropka p l. Z kodem historia dziesięć, dziesięć procent rabatu.
Przypadek jakich wiele, ale temu chcę poświęcić szczególną uwagę, bo nagranie z ich strony, teraz powiem, o kogo chodzi, dotyczy kapitana Władysława Kołacińskiego Żbika. Pastwienie się ileś tam lat po śmierci nad człowiekiem, przypisywanie mu rzeczy, których nie zrobił, na podstawie albo niewiarygodnych dokumentów, albo braku dokumentów, nie jest czymś, co powinno istnieć w przestrzeni publicznej.
Zarówno autor tego nagrania, czyli Krzysztof Lech Łuksza, który ostatnio pozbył się tego drugiego imienia, no bo Lech to takie polskie, takie nacjonalistyczne, takie niemiędzynarodowe, to on woli być tylko sam Krzysztof. No, a chce, to może być. I jego rozmówcą jest też historyk, w dodatku z doktoratem, jak się przedstawia, Dominik Flisiak. On wydał książkę pod tytułem Antyżydowska zbrodnia w Przedborzu. Pytania, źródła, odpowiedzi. Książka to nie jest, bo to jest raczej zbiór niechlujnie dobranych dokumentów, znaczy może niechlujnie to nie, ale te, które znalazł, te, na które się natknął, bo jakichś szerszych badań nie przeprowadził. Na temat kapitana Żbika, jego działalności, na temat oskarżeń, które w jego stronę padają, jest bardzo wiele dokumentów. Powtarzam, bardzo wiele. Nie tylko w archiwum Instytutu Pamięci Narodowej, ale także w archiwach lokalnych, są także archiwa sądowe, których żaden z tych publicystów, działaczy, badaczy, historyków nawet palcem nie tknął, bo nie wiedzą, gdzie te dokumenty są. Nawet nie wiedzą, że są. Ja im oczywiście pomagać nie będę, bo nie jestem aż takim altruistą, żeby za nich wykonywać jakąkolwiek pracę. Ale powinni się ruszyć, wziąć się do pracy i coś z tym wszystkim zrobić. Zamiast tego lepiej wydać publikację, która ma niewiele stron, jest ponad dwieście, ale to są głównie dokumenty. Dokumenty niedopracowane albo nieopracowane, wrzucone żywcem. I tak, a może tak, a może nie, a może tak było, a może tak nie było. Natomiast fascynujące jest to, że Krzysztof Lech Łuksza zmienił nagle orientację. Nie mówię o tej, którą zaraz niektóre osoby mogą mieć na myśli. Chodzi mi, chodzi mi o jego orientację polityczną. Przedtem bardzo widoczny, aktywny w środowiskach narodowych, nagle z dnia na dzień przeszedł na drugą stronę, do środowisk przeciw, anty, ponadnarodowych. Można i tak, ale ludzie, którzy zmieniają poglądy z dnia na dzień, są zawsze dla mnie podejrzani, że albo musieli, albo jakieś inne jeszcze głębsze przyczyny w tym tkwiły. Bo po tym, jak się coś dzieje takiego, to powinno się odpocząć, powinno się od tego oderwać, powinno się uspokoić, a nie z dnia na dzień wszystko można. I mamy tego typu sformułowania na przykład o Elonie Musku. Żałosny odklejeniec. I on popycha w swoich tych wypowiedziach niejakiego Trzaskowskiego i Sikorskiego. To też świadczy właśnie o tej zmianie orientacji. Z jakiej na jaką? Oczywiście to jest wyjście z tak zwanej skrajnej prawicy, jak on to nazywa. To jest jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli rok temu. Bardzo krótki staż ma po drugiej stronie, ale widocznie nie chcę, ale muszę.
powoduje, że można przypuszczać, że jest coś na rzecz. Ta dyskusja między oboma panami wygląda w ten sposób. Ja nie wiem nic, ty nie wiesz nic, to obaj wiemy wszystko. I oczywiście jest wjazd na antysemityzm, czyli zaraz o tym powiemy, o formacji, którą oni krytykują. I jednocześnie jest Romuald Rajs, Bury, zbrodnie na Białorusinach, jest cały pasus o zbrodniach na Ukraińcach i to robi polskie podziemie. Które podziemie? No wiadomo, które. I teraz ten były Lech, obecnie Krzysztof Łuksza, wypowiada się tak. Są osoby, są środowiska, które N S Z w ramach takiej nacjonalistycznej ideologii przedstawiają jako formację krystalicznie czystą. Może są takie osoby, ja takich osób nie znam, żeby ktoś traktował obiekt badań albo sympatii jako coś krystalicznie czystego, bo tego w takim powszechnym naszym życiu politycznym, społecznym po prostu nie ma. Kryształy to jest produkt chemiczny, można doprowadzić do czystości, ale to jest tylko i wyłącznie tam. W życiu mamy mieszaninę różnych rzeczy, ale z tej mieszaniny wybieramy to, co jest bardziej czyste i odrzucamy to, co jest bardziej brudne. I w tym przypadku N S Z nie ma się czego wstydzić na tle całego polskiego podziemia. A oni by tego chcieli. Chcieliby, żeby to tak załatwić. Tymczasem wiemy, mówi były Lech, obecnie Krzysztof Łuksza, że jest to formacja, wokół której jest wiele kontrowersji. No, kontrowersje mogą być. Dlaczego nie? Oczywiście, czym więcej kontrowersji, tym lepiej, bo wchodzimy w dyskusję, zaczynamy szukać argumentów. Nadzieją jest to, że to nagranie dwunastego lipca dwudziestego czwartego roku, czyli niedawno, ma obecny zasięg nieco ponad dziewięćset obejrzeń. Tylko i wyłącznie. I mówię, gdyby nie to, nie to, że dotyczy to osoby bardzo mi bliskiej, bo ją znałem i bardzo cenię do tej pory, kapitana Władysława Kołacińskiego, w ogóle bym na to nagranie nie zwrócił uwagi. Ale skoro tak, to stawianie przez nich pytań w sposób bardzo podejrzliwy. Polacy zamordowali Żydów. Zbrodnia przed Bożu to sprawka N S Z czy U B? Jak można mieszać te dwie formacje? Albo U B, albo N S Z. Czy ubowcy byli w N S Z-cie, czy N S Z był w U B? To jest coś w rodzaju obsesji, coś w rodzaju paranoi. Tak pisać nie można. I doktor Flisiak. Jest pewna kontrowersja. Są źródła, które obarczają członków N S Z. Nie członków, tylko żołnierzy. I nie kontrowersje nie obarczają, tylko trzeba te źródła nazwać i skrytykować. Nie to, że odrzucić, ale skrytykować to znaczy opisać, czyli poddać je weryfikacji. Ciekawy jest bardzo sposób, jak oni dyskutują. Jeden sztywny, jakby połknął kij od szczotki, w ogóle się nie rusza, natomiast drugi Rusza się i gestykuluje. I doktor Flisiak robi cały czas tak. I tym cienkim głosem, cały czas tym palcem wysuniętym do przodu, gestykuluje i dodaje sobie animuszu. Myślę, że to jest dodatkowy argument. Na co zwróciłem uwagę? To jest opisane bardzo charakterystycznie jako talmudyczna dyskusja nazywana pylpul, czyli dochodzenie do pewnych szczegółów w taki sposób, że na końcu, finałem takiej pseudodyskusji jest jeszcze większe zagmatwanie sprawy. Tu mamy z tym do czynienia, ale ten charakterystyczny gest, stale powtarzany, z tym palcem, wywijanie tym do przodu, to jest właśnie pylpul. Hasydyzm. To jest pylpul, który jest formą dyskusji w zupełnie innym środowisku. Skąd się to u ludzi bierze? Nie wiem. Pierwszy raz zobaczyłem to na żywo, na oczy w nagraniu, bo przedtem znałem to tylko i wyłącznie z opisów. Kontrowersje jakie? Nie wiedzą, ilu było Żydów w Przedborzu. Wszyscy zamordowani, ale poza jednym, poza doktorem Judą Kamińskim. Doktor Juda Kamiński mieszkał obok tego budynku, skąd tych Żydów zabrano do lasu i ich zamordowano. A kto ich zabrał? Miejscowi ubowcy. Dlatego, że jak jeden z nich uciekł, zdążył uciec przed egzekucją, to zwrócił się gdzie? Od razu do miejscowego ubeka. I stała się tragedia. On zobaczył, że na podwórku tego ubeka stoi rower jednego z nich, czy nawet jego osobiście, który mu przedtem zabrali. Zrozumiał, z czym ma do czynienia. Usiłował uciec. Nie, ubek go dobił. Został domordowany, tak żeby nie było świadków wydarzenia. Doktor Juda Kamiński później kilka miesięcy po tym przyjął chrześcijaństwo, nawrócił się, jak to kiedyś mawiano, czy w dalszym ciągu to powinno obowiązywać, stał się Polakiem żydowskiego pochodzenia, wyznania katolickiego. Do końca swojego życia bronił Narodowych Sił Zbrojnych. Będąc świadkiem takich wydarzeń, dosłownie przez ścianę, słysząc krzyki, słysząc to wszystko, co się dzieje, był bardzo świadomy, aby jego nie zabrali. Po niego nie przyszli. N S Z-owcy mordowali wszystkich Żydów, a jego nie ruszyli. Co jest grane? O co w tym wszystkim chodzi? Trzeba wiedzieć. Trzeba wiedzieć, ale żeby wiedzieć, to trzeba się douczyć. Douczanie się jest trudne, bo to wymaga czasu. Wymaga także umiejętności umysłowych, czyli trzeba mieć narzędzia w głowie, w tym sensie przenośnym, żeby umieć się tą wiedzą posługiwać. I teraz doktor Flisiak przedstawia się. Jestem doktorem historii. E, e, e. Cały czas jęka, stęka, duka. To jest poziom obecnej formacji uczonych, czy naukowców, naukawców, jak ktoś tylko chce to nazwać. Czyli dwaj historycy.
Z jednej strony Krzysztof, dawniej Lech Łuksza, teraz doktor Flisiak, mówią, że zginęło około siedmiu ośmiu Żydów. Około. Koło to jest bardzo konkretne wyrażenie. Około trzech litrów mleka to wiemy, że tam było parę kropli w tą czy w tamtą, ale osoby liczymy. Osoby są policzalne. Było albo siedem, albo osiem. Jak dodamy do tego słowo około, to całkowicie deprecjonuje cały ten ich wywód. Nie wiedzą, że ten wybór dokumentów jest bardzo selektywny pod określonym kątem. Nie wiedzą, że są zbiory archiwalne dokumentów, nie tylko w zbiorach archiwów warszawskich, przede wszystkim Instytutu Pamięci Narodowej, bo tym się wszyscy posługują, że są poza, że jest życie historyczne poza zasobami Instytutu Pamięci Narodowej. Ale skąd mają to wiedzieć? W szkole tego nie uczą, na studiach pewnie tego nie uczyli, sami dalej nie pogłębiają swojej wiedzy, no to takie mamy efekty. W Przedborzu przed wojną mieszkało cztery i pół tysiąca Żydów. Z tych czterech i pół tysięcy zginęła olbrzymia większość, co do tego nie ma wątpliwości. Ale ilu przeżyło, tego nie wiemy. Proporcjonalnie w tych wszystkich tego typu wydarzeniach mamy około dziesięć procent tych, którzy przeżyli, którzy się uratowali. Jeśli w Przedborzu byłaby taka norma spełniona, czyli dziesięć procent, to byłoby aż czterystu pięćdziesięciu. Jak byłby tylko jeden procent, to byłoby aż czterdziestu pięciu. I teraz poszukiwanie tych, którzy przeżyli, przez Przedbórz się przewinęli, nie zostali przez Polaków zamordowani, jest prawdopodobnie trudne i bardzo żmudne, ale jest jeszcze możliwe. Tylko trzeba umieć chcieć. Nie tylko chcieć, ale trzeba umieć chcieć. No ale po co? Jak można iść na skróty, można iść na łatwiznę. Jednocześnie propagowanie, że jest osoba, która to wszystko zbadała, która to wszystko wie. Co zbadała? Co wie? Jest przytoczona Joanna Tokarska-Bakir. Z wykształcenia, z zawodu antropolożka, centropolożczyni, jak to można nazwać, praca magisterska, buddyzm, praca doktorska, tybetanizm, praca habilitacyjna, etnologia. Gdzie to jest historia? Gdzie to są stosunki polsko-żydowskie? Jaki ona ma dorobek poza tym, że cały czas publikuje, wyszukuje i pokazuje nas w jak najbardziej negatywnym świetle, a wszystko, co nam nie pasuje, to wszystko oczywiście odrzuca. Czyli pokaż mi, powiedz mi, gdzie i co piszesz, a powiem ci, kim jesteś. Ona pisuje i egzystuje w Polin. I jej publikacja jest przejawiana jako wzorcowa, że ona to wszystko zbadała. Tak samo jest mowa o pogromie, tak zwanym pogromie w Krakowie. Na czym to ma polegać? Że ona to wszystko właśnie ostatnio zbadała i opublikowała. Dobrze, a ja się pytam, co w takim razie zrobimy z książką, Pana Radosława Patlewicza. Pogrom w Krakowie, śledztwo historyczne. Rzadko się spotyka, a w tych sprawach to chyba jest jedyna tego typu publikacja, żeby ktoś przeorał do podstaw, aż do bólu, do gleby, wszystkie te informacje na temat tego pogromu krakowskiego, czy rzekomego pogromu krakowskiego w taki sposób, jak zrobił to pan Patlewicz. On książkę opublikował dużo wcześniej od Joanny Tokarskiej-Bakir. Ale ci dwaj Ancymoni nawet o tym nie wiedzą. A gdyby wiedzieli, to przypuszczam, że nawet przy czytaniu tej książki nie zrozumieliby treści. Bo pan Patlewicz poszedł po źródłach, poszedł po relacjach, poszedł po wspomnieniach, po wszystkim. Ze zdjęciami włącznie, z fałszywymi zdjęciami z tego rzekomego pogromu. Ale po co nam takie publikacje, jak mamy publikacje Polin? I ci dwaj zawodowi historycy, bo tak się przedstawiają, w takich właśnie sferach się obracają. I w tamtym środowisku ważniejsze jest na przykład badanie snów i wrażeń niż badanie historii. Jest to dopuszczalne? Z ich strony jak najbardziej tak. Teraz, czy Narodowe Siły Zbrojne pod dowództwem kapitana Żbika zamordowały tych Żydów w Przedborzu, czy nie? Doktor Juda Kamiński był lekarzem oddziału kapitana Władysława Kołacińskiego Żbika. W trakcie walk z Niemcami wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku stracił rękę. Musiał później być ewakuowany, przekazany na siatkę, z racji żydowskiego pochodzenia ukrywany. W oddziale już nie mógł być. I gdyby kierować się tym rzekomym polskim antysemityzmem, to nie powinni go wypuścić ze swoich rąk. A on nie tylko został przez nich ocalony, on ich później broni po wojnie przez bardzo wiele powojennych lat. Co więcej, wystawia świadectwa nawet tym N S Z-owcom, których na oczy nie widział, dlatego że tak bliska była mu ta formacja i wiedział, że ci ludzie nie są tacy, jakich się w propagandzie opluskwia, jakich się pokazuje. Brat kapitana Władysława Kołacińskiego, Józef Kołaciński, zesłany do Auschwitz wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku już zamordowany w obozie koncentracyjnym. Za pomoc Żydom, za ukrywanie Żydów, za przekazywanie do getta w Piotrkowie żywności, za przekazywanie dokumentów dla nich, żeby ich ocalić. Przepiękna rodzina z piękną historią. Niektórzy Żydzi przez nich uratowani przeżyli. Później się znaleźli na Zachodzie. Kapitan Kołaciński próbował do nich dotrzeć. Spotkał się z obelżywym podejściem. Polak zrobił swoje, Polak już jest niepotrzebny i Polak może po prostu odejść. Nie jest nikomu potrzebny. I to jest ten obraz sytuacji, jaką mamy tą nową formację inteligencką, magisterską, doktorską, tych specjalistów od stosunków polsko-żydowskich, od prawicy, od lewicy, od śledzenia, od gnębienia, bo on głębiej szuka jakieś wpływy i cały czas ta skrajna prawica mu tam się marzy, żeby ją rozłożyć na czynniki pierwsze, sam będąc w tamtym środowisku do bardzo niedawna. Jednocześnie wykazuje się naprawdę wielką niekompetencją, czyli Krzysztof, do niedawna także Lech Łuksza, na przykład wspomina w mediach narodowych, nagranie chyba jeszcze jest, o niejakim Lemie. Lem, znany pisarz, fantasta, w tym sensie nie tylko, że się fantastyką zajmował, ale także zmyślał, doszedł w pewnym momencie do wniosku, że on jest bardzo inteligentny. Już nie żyje, więc był. I publikował, czy mówił o sprawach, że on ma iloraz inteligencji sto pięćdziesiąt. A skąd wie? Skąd ma? Bo jako dziecko mamusia go zbadała i mamusia mu powiedziała. Na dziecku można to sprawdzić? Może tak, nie wiem, ale w każdym razie nie było tego typu badań, jak się okazało. Była to jego własna postawa, jego teoria. Ma do tego prawo? Jak najbardziej. Mamy prawo wątpić albo kwestionować, albo poszukiwać czegoś, co byłoby większym potwierdzeniem? Też mamy prawo. Stanisław Lem osławił się straszną, haniebną wypowiedzią, że w jednym okręgu Armii Krajowej, Kraków, w okręgu krakowskim, było sześćdziesiąt tysięcy szmalcowników. W jednym okręgu. Skoro tych okręgów było szesnaście, czyli proporcjonalnie, jeśli we wszystkich okręgach byłoby podobnie, to mielibyśmy milion szmalcowników. Czyli jeden szmalcownik mógłby wydać, doprowadzić do śmierci ilu Żydów? Żydów by im zabrakło. Absurd? Nie. Tak dzisiaj wygląda ten świat polityczny, historyczny, który kanceluje nam od, całą rzeczywistość w sposób okropny, w sposób nie do przyjęcia. Jeśli ludzie się gdzieś pojawiają w przestrzeni publicznej, jak to się ładnie nazywa, jeśli się wypowiadają, jeśli zajmują się jakimiś sprawami, to zawsze mówię, musisz wiedzieć tyle, żeby móc powiedzieć tyle. Dlatego, że musisz mieć solidny podkład, ale nie to, ja nie wiem nic, ty nie wiesz nic, razem wiemy wszystko. Czyli ślizganie się po powierzchni zjawiska, ten ideologiczny bełkot pod płaszczykiem historii jest zjawiskiem groźnym, bo ludzie, którzy patrzą na nagranie, a tu doktor, tu magister, tu historyk, tu historyk, oni wiedzą, oni widzą, oni się znają, więc może i tak było. Sami już tej swojej pracy nie wykonają. To jest podwójna odpowiedzialność za to, co sam mówię, za to, co wpieram w innych, którzy mogą to przyjąć na wiarę i są wyprowadzeni na manowce. Jak chcecie robić nagranie, czy chcecie analizować postawę kapitana Żbika, jego oddziału i tych zachowań rzekomych antysemickich, antyżydowskich, to sięgnijcie do wszystkich dostępnych źródeł, albo przynajmniej do prawie wszystkich. Są źródła żydowskie, które mówią jednak co innego. Są źródła ubeckie, które są pokaleczone w sposób nieprawdopodobny. Tam takich steków bzdur, jak tam się spotyka, Nie ma nigdzie indziej. Są dokumenty podziemia konspiracyjne, akowskie i N S Z-owskie. To wszystko jest dostępne i tego jest dużo. I na to trzeba poświęcić dużo czasu. No ale po co? Można wyjść e, y, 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 y i wszystko już wiem.